We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember
Siema.
Okej.
to check the whiteboard for help.
Siemka.
Siema widzowie, co tam?
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
Dziś będziemy szukać Patricia Williams. Potrzebujemy czujnika EMF. Znowu te sticksy i...
Usłyszałem czajnika EMF.
Co chodzi w czwartym?
Spraw, aby duch zdmuchnął świeczkę. Co do ku...
No ja pierdzielę. Kto wymyślał te zadania?
Nie mam zielonego pojęcia.
Co ja mam powiedzieć? Stary, słuchaj! Wiem, że jesteś duchem, który może nas zabić.
Pod schodami jest...
Zdmuchnij świeczkę! Siema, stara, co tam, mordo?
Jeden stopień.
Daj mi znak.
1, 0, 0, tu jest 0. 1. Minus 1.
Siema.
O, może temperatury to są.
Tu jest twój pokój, nie? Yo, man! Jesteś tu w ogóle?
Na pewno.
Zamknąłbyś okno.
O.
Nie odbieram!
<laughs> Zajęte.
Pokaż się. Nie chcę pogadać. Idę dalej.
Trzeba będzie zdmuchnąć świeczkę.
Idę po świeczkę.
Te wyzwanie to będzie mem.
Ja pierdzielę, to będzie ekstra, nie? Postawię świeczkę, wezmę zapalniczkę i będę robić tak. Ona zdmuchnie, ja zapalę.
<laughs>
Czekaj, jak będzie po angielsku zdmuchnij świeczkę?
Nie wiem.
Weź sprawdź na Google. Tu postawię, nie?
O, napisał, napisał.
Co mnie to książka? Ja chcę, żeby zdmuchnął świeczkę. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Patrycja. Happy birthday to you. Dobra, zdmuchnij tą świeczkę.
Nie działa. Zaliczyło się.
Tak, zaliczyło. <laughs> Zaliczyło! Dobra, idę z kadzidłem.
Widziałem. I ogólnie to jest ta dziewczynka.
Mamy orba.
To jest ta dziewczynka, nie?
To jest Yurei.
Bo pojawiła mi się na sekundę. Na sekundę mi się pojawiła i zdmuchnęła świeczkę.
Dobra, ile mam psychy w ogóle? Weźmy sobie po tego, po pilsach.
Dobra, czekaj. Poczekaj chwilę, czekaj. Co my mamy?
Mamy mroźne temperatury, pismo ducha i orby. Dobra, spadam z tego domu, kurde, wynocha mi stąd.
Chyba się nie lubi jednak bawić. Ale zrobiłam zdjęcie, jak było 5 na czujniku. I zaraz znowu będzie. Czekaj, ciekawe, czy się zaliczyło. Chamstwo w państwie.
Nie.
A ty, ale ja tam podeszłam sobie, nie? Patrzę na to, a to tak fajnie, tak. Zapierdzielam. A, już mamy.
No, wszystko mamy. To spadamy stąd?
A nie mamy zdjęcia ducha. Ja mam 1 sanity.
Ty masz zero sanity u mnie.
Ty. A u mnie 3. 0. O, teraz 0. O, zrobimy zdjęcie ducha. Weź aparat.
Już nie będę jej zapalać. Ty, ale ona nam się pojawiła w korytarzu.
Jakby... Ale ona zaraz nam zrobi hunta, jak tylko wejdziemy.
To co, nie robimy?
Czekaj, poczekamy tu chwilę. Bo jakby tu wejdziemy, to można nie dojść do góry. <laughs> O kur...
O, dobra, idziemy stąd.
O kur...
<laughs> Tak jest.
Welcome back. I've prepared some jobs for you. The equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Dobra, siemano. James Harris.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
Zdmuchnął świeczkę znowu.
We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Co ty gadasz? O, jak sweet.
Trzeci cel, dobra.
I sól. Dobra. Najpierw go znajdźmy. Open the door. Open the door. Już mam. Znalazłam.
Miejsce?
Tak.
Szybko.
Prawdopodobnie tutaj. Bo miałam trójkę.
Okej.
Co?
Te drzwi.
Garaż? Czyżby?
Idę po resztę rzeczy.
Nie masz temperatury, żeby sprawdzić?
Tu jest 3 stopnie.
Ja idę do góry.
5. Idź poszukać jeszcze kości.
W garażu czy tam obok?
Obok, obok. Tu 2 stopnie. Idź poszukaj jeszcze kości, a ja idę rozłożyć resztę rzeczy.
Dobra, szukam kości. Chcesz gitarę?
Na środku. Nic nie pozostało niestety.
Chyba nie ma kości.
Idę zobaczyć, czy orby są w tamtym miejscu. Mamy orba.
I nie mamy kości, nie ma kości w ogóle, albo gdzieś się...
No, pewnie jest dobrze schowana albo zbugowana.
Mroźne temperatury. Phantom Mara Yurei.
Świeczkę tu. Będę jedna.
Hello, ghost, can you hear me? Hello. Hello. Odpowiedz coś ty.
Hello, it's me.
Hello, hello, hello. Czwórka EMF. Halo? Halo? Lunka? O! No niestety. A się wygięło w drugą stronę w ogóle. A i nie zdmuchnął świeczki. Niedobrze. Ile mam psychiki? Wezmę sobie te pilsy. Niech będzie to 100%. A teraz tak, członek zespołu towarzystwa paranormalnego. No przecież widziałem zdarzenie paranormalne, widziałem gołego typa. O, no, pismo ducha. Ale trzeba porobić zdjęcia. Dobra, poróbmy zdjęcia. Odszkodowanie raz. Książka dwa. To trzy. I chyba kości raczej nie będziemy szukać w tym odcinku. Bye bye. Dobra, martwe ciało się zapisało. To chyba lecimy. Paranormalne zdarzenie. No, przepraszam, ale chyba raczej tego nie zrobię.
Welcome back.